Głównym celem festynu było zapewnienie dzieciom z placówek opiekuńczo-wychowawczych radosnych chwil, możliwość nawiązania nowych przyjaźni oraz sportowej rywalizacji. Organizatorzy pragnęli stworzyć atmosferę, w której każde dziecko poczuje się ważne i kochane. Dzisiaj na Orliku zorganizowano różnorodne konkurencje sportowe oraz inne atrakcje, które umilały czas uczestnikom.
Wszystko, co jest związane tylko ze sportem, z emocjami, bo nasza impreza nazywa się Sportowe Emocje, więc to jest troszeczkę szerszy projekt związany z kulturą, z warsztatami, ale też ze sportem. A dzisiaj chcemy, żeby dzieci jak najwięcej zostawiły emocje na boisku, aktywnie, bardzo aktywnie i zdrowo, to jest najważniejsze. Jest miś, jest, jest, będzie zaraz grill, pomidorówka, ciasta, malowanie twarzy, warkoczyki, malowanie płotu, więc naprawdę dla każdego dziecka znajdzie się coś miłego, żeby mogło się spełnić i mieć ten uśmiech na twarzy.
Festyn dla dzieci z domów dziecka okazał się strzałem w dziesiątkę, a uśmiechy na ich twarzach były najlepszym dowodem na to, że takie wydarzenia są niezwykle potrzebne.
W życiu są różne emocje. I te dobre, i te złe. Niestety nasze dzieci e, mają te doświadczenie najczęściej z tymi trudnymi emocjami. O tym trzeba rozmawiać, o tym trzeba mówić. E, musimy nad tym pracować. I tak pomyślałem sobie na koniec tego e, sezonu, żeby wprowadzić coś takiego fajnego, żeby nawiązać również taką współpracę z podobnymi placówkami w naszym województwie. Zorganizujemy taką, e, takie spotkanie, olimpiadę, czy jakkolwiek byśmy to nazwali. Sami Państwo wiecie, serotonina to jest e, hormon szczęścia. E, najszybsza możliwość pobudzenia tej naszej serotoniny, e, no to jest na pewno ruch, na pewno jest aktywność fizyczna i tego bardzo, bardzo potrzebujemy, no szczególnie moje dzieci. I też dla mnie nie tylko forma samego takiego rozmawiania, ale również takiej aktywności jest taką formą pomocową, która też w, pobudza w głowie serotoninę, która pobudza w głowie takie pozytywne myślenie. I to jest taka fajna, mi się wydaje, taki fajny koktajl tych pozytywnych różnych rzeczy, które na pewno może bardzo znacznie poprawić jakość tych naszych dzieci w tym codziennym funkcjonowaniu.
Na dłuższą rozmowę z Jackiem Pawłowskim zapraszamy jutro po wydarzeniach dnia.